Dzisiaj mam jakiś dzień do nagrywania, więc dzisiaj będzie vlog i wiem, że one są nietypowe i nie wiecie, kiedy się spodziewać tych vlogów, ale już za niedługo po prostu będę miała tutaj sobie na jakiś filmik, to będę go i patrzę na filmiki i na przykład jakie filmiki wy chcecie mieć. Mogę spytać moich przyjaciółek, czy po prostu jedna by na przykład ze mną nagrała, czy tam dwie na filmik. Choć <laughs> jeszcze że kiedyś widziały. To ja w całej klasie, cała klasa ogółem wie i mnie niekiedy sprawdzają, ale ja gadałam, że tak się nazywam. A oni szukali po wszystkich tych i słuchajcie, <laughs> nie mogli znaleźć. Dlatego ja sobie myślę, że bardzo dobrze, bo jak na to patrzycie, to lubię was i proszę, no po prostu ja lubię <laughs> nagrywać, więc this one it is. Dobra, więc słuchajcie, ja się teraz rozpakuję. Będziemy sobie robić zadania, ja wam tu dodam muzykę, będziemy sobie robić zadania i będę sprawdzać, co mam z angielskiego jutro i będę się pewnie tego uczyć, chociaż nieważne. I pokażę wam tutaj, słuchajcie, jakie ja mam książki. Jakieś fajne, ale to tak. Mam taki ćwiczę z polskiego. Taka książka, bo i tak to muszę sobie biorę, więc taka książka z muzyki. Okej. I taki mam zeszyt z angielskiego, matma. Matma. Polski, ale już końcówka, to sobie kupię. Tu mam taki, gdzie mam sprawdziany, kiedy, jakie mam oceny, z czego i muszę właśnie dzisiaj sobie go uzupełnić, więc daję tu z angielskim. I słuchajcie, a ja no miałam zeszyt z matematyki, gdzie on jest? Słuchajcie, jakiego zostawiłam. Tu mam ekierki, linijki. Tu mam końcówkę z ale nie, no, nie może być, słuchajcie. Przecież gdzie to jest? O, widzicie, okazało się, że mam jeszcze inne książki typu, nie wiem, historia, typu z plastyka, zeszyt z plastyki, nie wiem, religia, komputery, technika, to jest geografia, biologia, no i tam takie pierdoły. No, nic specjalnego. Dobra, a dzisiaj sobie kupiłam ja taki zeszycik do matematyki już cały wykończony.
Więc no. Czemu ja tu nie miałam tego napisać? Myślałam, że ja mam koniec zeszytu, słuchajcie, ja miałam jeszcze 10 kartek. Dobra, słuchajcie, nieważne. Nie tegujemy tego, ale dzisiaj sobie kupiłam 60-kartkowy taki. Bardzo fajnie mi się z nim pisze. Dzisiaj mieliśmy taką i właśnie dzisiaj później zaczęliśmy też, chcę wam dobrze, słuchajcie, otworzyć nowy temat, procenty. No więc, bo mieliśmy ogółem takie ten pola trapezu i tak dalej i muszę dzisiaj też poprzepisywać. A jest już 20. No ale ja wczoraj do 24 sprzątałam itp., także wstałam już na 8:50, poszłam do szkoły. Tak, na 8, nie, na 9 mieliśmy i słuchajcie, nie było z tym jakiegoś wielkiego problemu, o 6 miał być budzik, ale zawsze tak sobie wstałam i jak chce mi się, to wstaję. Też zawsze miałam taki dys, czy takie, wiecie, w lato, że wstawałam od razu 6, ja sobie posiedziałam na telefonie, się szykowałam, ja się kiedy pomalowałam, ale teraz wyszedł ten, że nie możemy się malować, chociaż niekiedy trochę rzęsy. Niektórzy malują, ale no, ja sobie mogę coś poczytać, ja porysować, ja mogę jeszcze zadanie zrobić itp. A teraz słuchajcie, ja nie umiem wstać, ja wstanę jeszcze minuta i zasypiam i wstaję dopiero, nie wiem, na 8, na 7, kiedyś nawet spóźniam. Dobrze, że moja mama jeszcze budzik nastawia, także no, myślę, że okej. Zabierz to. Więc dzisiaj sobie odłożymy jeszcze matma and pola. Tylko jeszcze ćwiczenia z polskiego muszę i tak wziąć, ponieważ mam tam też do przepisania. Dobra, więc teraz tak, zeszyty mam osobno. Słuchajcie, brzuch mnie zaczął boleć. Masakrycznie. Nie powiem z jakiego powodu. Będę musiała już po prostu zaraz załatwić. Dobra, czyli słuchajcie, ja muszę iść najpierw do ubikacji, więc to były moje książki. Teraz będę jednak z mamą uczyć tego angielskiego, bo to ja tu mam trudne. No. Iga wzięła sobie takie wafle, mieliśmy jeszcze, mamy tam tak poskładane dwa. Mamy tam właśnie dżem porzeczkowy i z bitą śmietaną i słuchajcie, wczoraj właśnie tak zrobiłam naleśniki. Do środka dałam lody, co było bardzo głupim pomysłem, i bitą śmietanę i dżem i tam w ogóle takie obok <laughs> składniki. Jak bez tej formy by było, to by było pychotka. Dobra, ale ja idę do ubikacji, więc to muszę coś stąd pozabierać.
Więc to tyle, słuchajcie, jutro idę kredki nowe, mazaki kupić, cienkopisy, także, znaczy za tydzień. Pa! I czekajcie z jutra na vlog.